No zobacz, no, tu się nasza zguba zapodziała i znalazła. Halo, Konrad, ziemia do ciebie. Stary, jesteś w bezpiecznym miejscu, nie martw się o nic. Cześć.
Gdzie jestem? Która godzina? Gdzie Zuza?
A ona to...
No, Zuza całą noc nie spała, poczekała, aż wrócisz, albo chociaż się odezwiesz.
Wiesz co, jakoś nie miałem ochoty oglądać jej twarzy.
Kondziu, ja się całkowicie nie dziwię tobie, nie dziwię się, że pomieszałeś te alkohole, stary. Ja od początku ci powtarzałem, że Adrian plus mieszkanie na Dietla to jest płacz i zgrzytanie zębami. No.
A, czyli co, teraz już wszyscy wiedzą, że Zuza leci na Kubackiego, tak?
Tylko ja i Irek.
Stary, ja ci kawki dobrej zrobię, postawię cię na nogi, okej?
Słuchaj, Kondzio, ja nie chcę być niczyim adwokatem, ale co ty teraz zamierzasz zrobić, co? Bo Zuza naprawdę jest załamana.
Nie rozśmieszaj mnie. Zuza jest załamana, ta?
Oj, Konrad, ja wiem, że masz prawo do tego, żeby być wściekły. Naprawdę rozumiem, ale popatrz na to z innej strony.
Mam prawo?
Przecież Zuza cię nie zdradziła, nie zrobiła nic złego. A to, że poczuła coś do Adriana, to nie jest jej wina.
Iwona, przestań głupoty gadać, proszę cię, no pierniczysz tak. Co było w przeszłości? W jajo zrobiła krecika naszego, to samo robi z Konradem i za chwilę to samo zrobi z Adrianem.
Dobra, nie wymawiajcie przy mnie tego imienia.
Czekaj, którego? Zuza, Adrian czy Kredzi?
Najlepiej wszystkich trzech, dobra? Idę się ogarnąć.
Zuzka? Słuchaj, znaleźliśmy Kondzia. No jak jest w Addiction, tylko uprzedzam, jest bardzo wściekły.